Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale TNET. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić testnet ZKpad. Jeżeli ktoś nie wie, czy nie słyszał o projekcie, to w sugestiach teraz pojawi się link na filmik, który już nagrywałem. Tam będzie wytłumaczone, co to jest za projekt i bardziej dokładne informacje o nim. Jak zawsze wszystkie potrzebne linki będą pod filmikiem. Jeżeli jeszcze nie jesteście zasubskrybowani, zasubskrybujcie, wstawcie lajka, podpiszcie się na Twitter, Telegram, tam wystawiam bardzo dużo rzeczy i informacje o tym, co robimy, a my zaczynamy. Do testowania tego projektu będzie nam potrzebny portfel ArgentX. Jeżeli jeszcze go nie macie, to w podpowiedziach teraz wyświetlił się link na filmik, w którym tworzyliśmy ArgentX portfel. Możecie obejrzeć. Kopiujemy adres naszego portfela, wchodzimy na faucet i pobieramy tokeny. Jeżeli Wam się nie udało pobrać stąd tokeny do testowania jak mi, nie martwcie się, jest drugi sposób do rozwiązania. Idziemy w Goerli Faucet, wpisujemy adres naszego MetaMaska, zmieniamy sieć na Goerli Test Network, przyszli tokeny na MetaMask, idziemy na Stargate, dołączamy MetaMaska i ArgentX i przerzucamy. Wybieramy Ethereum, Starknet, musi być tutaj Goerli, transfer. To chwilkę potrwa, dlatego będziemy musieli zaczekać. Jak Wam już przyjdą tu tokeny, to naciskamy Buy Aster, Mint, Sign i Add Aster to Wallet. Continue. Teraz czekamy, aż 100 Aster tokenów pojawi się na portfelu. Także chciałbym dodać, że transakcje idą bardzo długo, dlatego możecie zrobić minta 15 minut na ArgentX nie sprawdzać. Obejrzeć jakiś inny filmik, czymś się zająć, później wrócić i kontynuować. Po tym jak otrzymaliśmy tokeny Aster, idziemy na Alpha Road, naciskamy Connect Wallet, Pools, Add Liquidity. Tutaj wybieramy Ethereum, tutaj wybieramy Aster. Naciskamy tutaj 50% Add liquidity, confirm. Czekamy, aż tu się pojawi network fee. Sign. I teraz jedną transakcję mamy w pendingu. Musi przejść. Też zajmie jakiś czas. Możecie coś porobić. Teraz, kiedy transakcja przeszła i pending zniknął, wracamy na stronę, naciskamy lock. Pojawią się nam tutaj monety. Jak widzicie, się pojawiły. Naciskamy 2 lata, lock. Czekamy, aż pojawią się prowizje. Sign. I czekamy, aż transakcja przejdzie. Tu będzie widocznie, kiedy ona przejdzie. Trzeba czekać. Jak widzicie, transakcja przeszła. Naciskamy Launchpad, Ticket Claim. Zaraz nam się wyświetli, ile ticketów możemy pobrać. Jak widzicie, ja mogę wziąć 3. Claim ticket. Sign. Pobraliśmy tickety. Wracamy na lock. I tu nam się pojawiło, że możemy zrobić harvest. Naciskamy claim i sign. Jak widzicie, dwie transakcje na claim ticketów i harvest są w oczekiwaniu. Teraz idziemy na Discorda. Astraly, jeżeli jeszcze nie macie, verification, check mark i zostawiamy feedbacka. To będzie tutaj. Zostawiamy 2-3 zdania, więcej nie trzeba. I na tym testnet się kończy. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam w komentarze. Jeżeli coś trzeba będzie jeszcze w tym projekcie zrobić, to wystawię informacje w Telegramie i na Twitterze. Wątpię, że będę nagrywał jeszcze jeden filmik. Nie zapomnijcie zasubskrybować, jeżeli jeszcze nie jesteście zasubskrybowani, wstawić lajka. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.